Zrobiliśmy sobie w poprzednim filmiku półsłupki X i tutaj mamy dwa rzędy. I teraz Wam pokażę, jak zrobić półsłupki X. Czym się różnią? Tym, że półsłupek X robi nam taki jakby kwadracik, a półsłupek V jest dłuższy i robi nam prostokąt. W amigurumi nie jest to błędne, ani jeden półsłupek, ani drugi, czyli można amigurumi wykonywać X-ami tak samo jak i V-kami. Z doświadczenia powiem, że lepiej stosować półsłupek X, dlatego że praca jest bardziej zbita i estetyczna, ale wybór oczywiście należy do Was. Także robimy sobie trzeci rząd, robimy pętlę podnoszenia, czyli nic innego jak oczko łańcuszka. Obracamy naszą pracę i teraz wbijamy się w tą naszą tutaj dziurkę, tak? I tak, półsłupki X robiliśmy od góry, tak? Szydełko dawaliśmy od góry, a półsłupki V szydełko idzie od dołu, tak? Przeciągamy. Wbijamy się po dwa, bierzemy szydełko od dołu, przy-, yy, nabieramy włóczkę, przeciągamy. Znowu wbijamy się w tą naszą dziurkę pod te dwie nasze niteczki, dajemy szydełko od dołu, nabieramy, przeciągamy. Do dziurki, nabieramy od dołu, przeciągamy, nabieramy, przeciągamy. I te nasze, o, teraz widać, tutaj robi nam się taki X, a tutaj jest wydłużony ten półsłupek i jest taki bardziej luźniejszy. Ten półsłupek X jest taki bardziej zbity i automatycznie e, praca półsłupkami X będzie bardziej e, zbita, no i mniejsza, tak? No bo o, teraz nawet widać, widzicie? Tu Wam się układa półsłupek X, a tutaj robi nam się V, tak? Czyli wbijamy się w dziurkę, od dołu szydełko przeciągamy, nabieramy. Do dziurki od dołu I tak robimy do końca. Ja jeszcze Wam powiem, że półsłupek V używa się bardziej w chustach, w takich, jak robicie jakieś bombki na kordonku czy na czymś, używa się tam półsłupków V, tak? W amigurumi jest to naprzemiennie, tak? Jedni robią tak, drudzy robią tak. Ja osobiście Wam polecam półsłupki X. Ale tak jak mówię, musicie e, umieć te, jak i te, tak? I wiedzieć, jaka jest różnica. Jak skończę sobie rząd, to Wam pokażę. Wiadomo, że bardziej to widać na większej pracy niż na jednym rządku, tak? O, ale jak się przypatrzycie, automatycznie widać, nawet jak to naciągniemy do góry, że tutaj robi nam się V, tak? A tutaj mamy X. O, tutaj mamy drugi rząd i są tutaj takie X-y. No a tu V-eczki do góry nogami. Także możecie sobie wykonać parę rzędów tymi V-kami i zdecydować, które półsłupki wolicie. Także powodzenia życzę.